Dzień dobry, witam serdecznie w Australii oczami Asi. Dzisiaj e, taki temat, o który mnie często prosicie, czyli życie codzienne Australijczyków. E, wiem, że to Was bardzo interesuje i ja już prawie po tych dwóch latach mogę Wam o tym życiu troszeczkę opowiedzieć. Ale zanim to nastąpi, chciałabym serdecznie pozdrowić trzyletnią Elę z Opola, która ostatnio miała urodziny. Eluniu, wiem, że mnie oglądasz i wiem, że nazywasz mnie ciocią Asią. Jest mi niesamowicie miło i miałaś ostatnio swoje urodzinki i chciałaś mnie zaprosić na te urodziny. Eluniu, ja mieszkam bardzo, bardzo daleko od ciebie. Jak wiesz, tam gdzie są kangury i koala i, i delfiny i wieloryby. Także ja z tymi wszystkimi zwierzątkami życzę ci wszystkiego najlepszego. Dziękuję pięknie za twoje zaproszenie i to było przesłodkie, że <laughs> chciałaś, żebym przyjechała do ciebie. Może będzie kiedyś y, okazja, ja w to głęboko wierzę, że jeszcze się kiedyś zobaczymy. Także serduszko do ciebie y, dzisiaj i serdecznie cię pozdrawiam. Buziaki kochani, pa. Dobrze, to teraz wracamy do y, życia codziennego Australijczyków. Y, może podzieliłam tak. Y, Nie wiem, nie wiem, pytacie mnie często o ten temat, natomiast nie wiem, czego sobie życzycie w tym temacie, to znaczy ja podzieliłam to tak. Życie Australijczyków opowiem Wam o życiu codziennym i o życiu takim weekendowym, bo to są dwa różne życia. <laughs> Dwa różne życia Australijczyka, tak można powiedzieć. Teraz tak, przeciętny Australijczyk budzi się gdzieś przed godziną szóstą rano. Znam takich Australijczyków, którzy wstają o godzinie czwartej rano. I to nie to, że muszą, że na przykład idą do pracy na godzinę piątą, broń Boże, tylko po prostu tak wcześnie wstają. I teraz po tym wstaniu yy, można powiedzieć, że połowa z nich yy, robi sobie samemu śniadanie w domu, ale yy, bardzo dużo ludzi korzysta z kawiarni, które otwarte są od godziny siódmej rano i wtedy idą zjeść takie śniadanie. I to są różne śniadania. Są śniadania bardzo zdrowe, są śniadania kompletnie niezdrowe, są śniadania, które opierają się na sałatkach. Generalnie takie śniadanie jest bardzo podobne do śniadania angielskiego, czyli jest bekon, um, są tosty oczywiście, jest często awokado, dlatego że awokado u nas jest um, pod dostatkiem, ja je uwielbiam, także jest awokado. I y, takie śniadanie składa się również z jajka, ale tego, takiego jajka y, sadzonego trochę inaczej, czyli robionego nie na patelni tak jak my, tylko takiego parzonego, tak to się chyba nazywa. Oni to, to jajko robią w gorącej wodzie, rozbijają i ono jest w gorącej wodzie. Także takie, takie jajko, albo często jakiś wrap, albo sałatki. Oczywiście część z nich również idzie do McDonalda na śniadanie, albo do yy, Harry, Hello Harry, czy Głodny Harry, czy jak mu tam <laughs> Głodny Harry. I to, to, jest, to są następni, na, następna grupa. Niestety bardzo dużo jest takich ludzi. I jeżeli rano gdziekolwiek udawało nam się z Przemkiem gdzieś wyjechać, to widzieliśmy tłumy ludzi stojące, stojące w McDonaldzie rano po, po takie jedzenie. Natomiast część ludzi rano między tą godziną, kiedy wstaną, a tą, kiedy pójdą do pracy, bardzo dużo ludzi uprawia jakiś sport. Część idzie posurfować, dlatego że u nas już słońce o piątej godzinie już jest na niebie spokojnie. Albo idzie popływać, albo biega. Kiedyś z Przemkiem, ja już kiedyś mówiłam, wyjeżdżaliśmy gdzieś na lotnisko, chyba jak leciałam na Fidżi, wyjechaliśmy o trzeciej rano. Trzeciej. I yy, to był dla nas szok, że na ulicach jest tyle ludzi, było ciemno zupełnie, którzy uprawiają jogging, którzy biegają. Także osoby, które mają zdrowy styl życia i prowadzą zdrowy styl życia, jak najbardziej y, mogą wstawać sobie o godzinie trzeciej w nocy i po prostu biegać, albo o czwartej w nocy i biegać nad y, oceanem, albo biegać, y, są specjalne ścieżki do tego przygotowane. Także to robią, to robią rano. E, teraz tak, później idą do pracy i nie wszyscy oczywiście Australijczycy pracują, dlatego że ci Australijczycy, którzy są na zasiłkach, bo tacy również są, i jest oczywiście to o wiele mniejsza grupa niż w Anglii, ale są. Takie osoby będąc na zasiłkach muszą jednak zgłaszać się do swoich menadżerów, można powiedzieć, tam gdzie te zasiłki są wydawane i muszą pokazywać, że wysłali dziennie ileś tam C V do różnych firm, czy, czy, czy i życiorysów, a że poszukują czy nie tej pracy i również pieczątki, gdzieś tam nie pieczątki, tu nie ma pieczątek, ale gdzieś tam jakieś podpisy osób, gdzie, nie wiem, chodzą po jakiejś kawiarni, mówią, nie, już ciebie nie potrzebujemy, w ogóle nie potrzebujemy, nie ma dla ciebie pracy i to wszystko musi być popodpisywane. I wtedy dopiero mogą otrzymywać zasiłki. Wiem, że o zasiłkach jeszcze kiedyś powiem, że chyba pół roku to jest to, gdzie oni, że tak powiem, mogą odpocząć w ogóle od pracy. A później muszą się starać albo uczyć się na różnych kursach darmowych, czy do szkół, gdzie my przyjeżdżając tutaj musimy płacić duże pieniądze, oni to wszystko mają za darmo. Także to jest następna sprawa. Australijczyk w pracy ma zawsze przerwę, to jest przerwa na lunch. Ona nie jest płatna i trwa od pół godziny gdzieś do godziny. Wszystko zależy od tego, jak sobie to ustalimy. I ona mniej więcej trwa od godziny pierwszej po południu do drugiej, tak można powiedzieć. Także jeżeli chcecie załatwić cokolwiek, to radzę w tych godzinach <laughs> nie załatwiać, bo się okazuje, że kogoś nie ma, menadżera nie ma i w ogóle nic, nic w firmie nie można jakiejś tam załatwić. Oczywiście nie dotyczy to sklepów czy takich rzeczy, jasna sprawa, ale inne rzeczy jak najbardziej. Także to jest, to jest w ten sposób. Teraz yy, Jak równie, teraz tak, jeżeli chodzi o lunch, to jest przerwa do tego, żeby zjedli lunch, zjedli, zjedli, zjedli powiedzmy, jak to u nas można by było powiedzieć, obiad, tak? To to jest lunch. I teraz można przynieść sobie coś zdrowego z domu, można iść do którejkolwiek z tysięcy kawiarni, które, które są tutaj w Australii. Także można również pojechać do McDonalda, oczywiście znowu niektórzy to robią. Także co kto lubi, co kto woli, proszę uprzejmie. Wszystko jest do dyspozycji. Naprawdę kawiarni i tych miejsc, gdzie można zjeść coś dobrego i wypić kawę, są tysiące i na każdej ulicy jest paręnaście, faktycznie na każdym rogu. <laughs> Wiem, że chcecie ode mnie też taki film a propos kawiarni, na pewno nagram, ale będę chciała Wam pokazać parę kawiarni, w związku z tym nagram taki film, jak to można powiedzieć, mówiony, ale żebyście zobaczyli, co tam się dzieje. Po pracy, yy, praca nie kończy się jakaś, jakoś nie wiadomo jak późno, chyba że zostajemy po godzinach, za co mamy odpowiednio płacone, albo pracujemy, nie wiem, po godzinie osiemnastej, to wtedy już yy, płacą nam na przykład sto procent albo pięćdziesiąt procent jeszcze dodatkowo do stawki, którą mamy. Także potem udajemy się do sklepów, musimy się oddać dosyć szybciutko do tych sklepów, ponieważ tutaj generalnie sklepy zamykane są bardzo wcześnie. Do czego ja nie mogłam się w ogóle przyzwyczaić, dlatego że sklepy generalnie zamykają y, o godzinie osiemnastej, a chyba w niedzielę o godzinie szesnastej jest wszystko zamknięte. To jest, to jest następne. Teraz ym, wieczorem, kiedy już słońce nie grzeje, a wieczorem to można powiedzieć, że w ciągu, w zimą gdzieś słońce zachodzi o godzinie siedemnastej, latem koło godziny dziewiętnastej, czyli kiedy faktycznie tego słońca nie ma, wtedy Australijczycy zaczynają uprawiać różne sporty. I to takie sporty, które kochają, jak na przykład tenis, jak na przykład piłka nożna, jak jakieś rugby albo gra w kule. Ja sprawdzę, jaka to jest nazwa australijska i Wam tam zamieszczę, bo bowling się dokładnie to nazywa. Mam nadzieję, że to tak mniej więcej tutaj jest. Ale to, to jest gra w takie kule. Przede wszystkim grają to osoby starsze. Golf na przykład. To jest niewiarygodne. Tu jest niesamowite są, no wiecie, Australia jest tak wielka, że tych terenów do gry w golfa jest nies- niesamowicie dużo. I w związku z tym e, jeżdżą tymi e, wózkami, takimi małymi meleksami e, po tych polach golfowych i najwięcej ludzi jest wtedy, kiedy nie ma po prostu takiego upału. Bardzo ważna sprawa, o której trzeba powiedzieć, mówiąc o życiu codziennym Australijczyków, że dla Australijczyków bardzo ważne jest sport. I to y, sport y, bardzo szeroko rozumiany. Zaczynając od tego, że w szkole u mojej Nicole, kiedy pójdzie do, do, do szkoły teraz, e, od stycznia już W takiej zerówce, można powiedzieć, zaczynają się lekcje nauki pływania, to zaczynając od tego. Poprzez to, że, tak jak Wam mówiłam wcześniej, Australijczycy wstają, żeby biegać, po pracy również biegają, albo jeżdżą na rowerze, albo surfują, albo robią milion różnych rzeczy dotyczących sportu. Fascynują się sportem, fascynują się tenisem. Tenis jest bardzo popularny w Australii. Australia Open, no, to jest szał absolutnie i wszyscy siedzą przed telewizorami i tam patrzą. Albo jak jakieś rozgrywki odbywają się na przykład w Brisbane, to wtedy bardzo dużo ludzi jeździ, bardzo trudno jest dostać bilety, a te bilety są dość drogie. Także to jest absolutny szał, absolutnie święto. Tak samo święto różnych sportów, jak na przykład rugby albo futbol amerykański, po prostu sza- absolutne szaleństwo. E, tutaj u nas obok są wyścigi, jak to Julka mówi, wyścigi końskie, wyścigi konne i e, tam również bardzo dużo ludzi przychodzi. Także ten sport jest rozumiany bardzo szeroko, tak, w Australii, ale bardzo dużo ludzi w Australii jest czynnych. Ten sport jest dla nich bardzo ważny. Sportem jest również, można nazwać, i takim, taką aktywnością, nawet nie aktywnością, to, że bardzo dużo ludzi spaceruje brzegiem oceanu w tą i w tą stronę. Ja sama uwielbiam spacerować brzegiem oceanu, jest to fantastyczne. Oczywiście nie wtedy, kiedy jest największy upał, ale jak tak już trochę upał, upał zelży od godziny czwartej czy piątej, faktycznie ludzie spacerują. Bardzo fajne jest to, że bardzo dużo Australijczyków jest aktywnych i takich do, fizycznie, psychicznie też, ale fizycznie jest aktywnych do późnej starości. Ja widzę ludzi bardzo dojrzałych, którzy naprawdę dziarsko maszerują i są bardzo, bardzo aktywni. No trudno nie być aktywnym, kiedy naprawdę jest pogoda temu sprzyja. Ja, ja to rozumiem, prawda? W Polsce teraz mm, macie e, chłodno dosyć i pogoda wcale nie sprzyja temu, żeby spacerować czy tam wywijać gdzieś w basenach. Ale y, oczywiście od tego tutaj jest ten klimat. Natomiast y, dla Australijczyków y, sport jest ogromnie ważny. Ja już kiedyś też mówiłam, jak otworzycie garaż Australijczyka, no to tam się znajduje właśnie jet ski, czyli ten skuter wodny, pełno desek, do, do surfowania, do padlowania, do padlowania, widzicie, no właśnie, nie padlowania, no to jest, <laughs> teraz powiedziałam ponglish, czyli jest wiosło do wiosłowania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są, to jest dla nich bardzo ważne. I oni starają się jak najwięcej tego sportu uprawiać. Mają swoje łodzie, mają swoje motorówki, mają swoje łódki, żaglówki, katamarany.
Wszystko to, co, co może sprawiać przyjemność, faktycznie Australijczycy sobie kupują, stać ich oczywiście, jeszcze raz powtarzam na to. E, ale bardzo dużo rzeczy takich właśnie do tego, żeby się poruszać, e, to w Australii jest i to jest niezwykle, niezwykle ważne wśród Australijczyków. Taka, e, takie, y, ruszanie się, <laughs> taka aktywność. Także to robią Australijczycy, zajmują się sportem. Niektórzy chodzą ze znajomymi do restauracji, do kawiarni, napić się winka, porozmawiać, zjeść, potańczyć. To jest następna grupa ludzi. A następni, tak jak już Wam kiedyś mówiłam, chętnie chodzą wieczorami do takich klubów, się, które się nazywają Surf Club albo R S L Club, ja o nich, y, powiem w specjalnym odcinku. I tam, y, między, oprócz jedzenia, picia, y, jakiegoś winka, y, y, tańców, y, ludzie grają, próbują swojego szczęścia na tych wszystkich automatach. Ym, pokazują jednorękich, ale tam przede wszystkim są te guziczki. Moja koleżanka kiedyś, moja przyjaciółka kiedyś, Dominika, próbowała mi wytłumaczyć, o co tam w ogóle chodzi. Nie rozumiem. <laughs> Siedziałam, patrzyłam, e, jak te panie, zwłaszcza starsze, naprawdę, są o-, zaczarowane guziczkami i no wiadomo, że w większości przegrywają, ale umówmy się, stać ich na to.